Witajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak w efektowny i ładny sposób można udekorować taką bramę. No więc ja tu zrobię przyspieszenie. Na razie.
We express the same things but with different words. We acknowledge the same curve and those might have hurt. Just like the last line you draw to remind the past time. A fast minded feeling of freedom, please do be recognized. And I can hear your doctor's calling from here to say, kill vice, independency and ocular seal, cause he young himself with stealthy mass appeal. Where's my muse? Where's my muse? It feels like every word slipping through my mouth has been used. Staggering like the old man feet in a third. With my glass I reflecting at the things that I've learned. A windowless frame and a transparent room, filling up cracks with plastic assumes. Shape shift, nuance, venue. Don't stop dreaming 'cause this ain't over. Wreck up your life until you get sober. Don't stop dreaming 'cause this ain't over, my friend. Don't stop dreaming 'cause this ain't over. Break up your life until you get sober. Don't stop dreaming 'cause this ain't over, my friend. I resin myself as I walk along the weary moldy watching. I found myself staring, building up an empire of my great desire. Well, the fumes from my thought process takes me higher, higher and higher, ain't stopping there. My avalanche of color starts over there. And I've got the solitary key to go through. Gray and delicious, but traps can be so vicious. Prepare for the ultimate takedown. Part-time experience might save you from deliverance, but will it serve the greater cause? Don't stop dreaming 'cause this ain't over. Wreck up your life until you get sober. Don't stop dreaming 'cause this ain't over, my friend. Don't stop dreaming 'cause this ain't over. Break up your life until you get sober. Don't stop dreaming 'cause this ain't over, my friend.
Dobra, jestem z powrotem. Ten pomysł przyszedł mi w trakcie budowy. No i tak jak to wyszło, tak to wyszło. Myślę, że Wam się podoba. Jeszcze tutaj gdzieś można właśnie, o, na przykład dorobić właśnie takie klocki i może być, to jest na przykład jedno z wielu zastosowań yy, dla tej bramy. Może być na przykład brama, która otwiera przejście do netheru. Tutaj polecam zrobić sobie taki pokoik, jak pokazywał Minecraft Polska. Za, za tym robimy jaskinię. Najlepiej, że właśnie, żeby to była jaskinia, którą wysadzamy T N T. Wykładamy netherrackiem, stawiamy kilka glowstone'ów i podpalamy trochę netherracku, żeby to bardziej epicko wyglądało. No, myślę, że Wam się podobało. Ja to upiększyłem tak. Myślę, że w miarę ciekawie to wygląda. Więc dziękuję za, Wam za uwagę. Żegnam się. Nara, do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mile widziane też są łapki w górę. Cześć!